Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku pokażę wam parę bardzo fajnych seedów do Minecrafta, których no jak użyjecie, to nie pożałujecie. Uwaga, uwaga, pierwszy seed. To jest pierwszy seed. Klikamy stwórz nowy świat, klik i czekamy chwilę. Jak widzicie, w pierwszym seedzie mamy takie coś. No, w porównaniu do innych to się wyróżnia bardzo. Jest chyba najsłabszy ze tych wszystkich. A wziąłem go tylko dlatego, że na dole jest las, wszędzie dookoła są takie fajne góry. A otóż następny seed. No, zaczyna się tak samo, więc nie przedłużam i już wam pokazuję. To jest nasz drugi dzisiejszy seed. Klikamy stwórz nowy świat i to, co zobaczycie, będzie dosłownie już na samym spawnie. Po prostu mamy taki dół, na tym dole jest dosyć spora wioska.
I wokół tej wioski są w miarę takie wysokie góry, na których jest wiśniowy biom. I jak ktoś ma dobre umiejętności budownicze, to może zrobić takie fajne wejście, jak tu zrobi bazę. Po prostu przez tą jaskinię zrobi, mo-, może ma szansę zrobić przepiękne wejście. Tak to wygląda od zewnątrz, a mniej więcej tak w środku. No przyznajcie sami, bardzo fajny seed. A otóż następny seed jest podobny, ale jednak jedną rzeczą się różni. Sami zobaczycie. Oto jest następny nasz seed, już trzeci dzisiaj. Klikamy stwórz nowy świat. No i sami zobaczycie. Oto jest następny seed. Trzeci chyba. I kiedy klikniemy stwórz nowy świat, ukaże naszym oczom się przepiękny widok. Tylko muszę zrobić tak, tak, bo sobie nie włączyłem create. Czekajcie.
Już zrobiłem, ogarnąłem. Tak wygląda nasz trzeci przepiękny seed. Po prostu mamy jeziorko, na którym jest jeszcze większa wioska, dookoła góry na wiśniowym biomie. I jak tu wejdziecie, to radziłbym jak najszybciej zatrzymać tą lawę, która zmierza w kierunku wioski i tamtą lawę, bo wioski może nie być. Ale jak widzicie, trzeci świat dorównuje. Też jest bardzo ładny. Nasz następny świat, czwarty seed. Też sami po prostu zobaczycie. Też będzie bardzo ładny. Tworzymy świat. Seeda widzieliście, tak jakby ten świat wizualnie no nie jest za dobry. Ale po prostu tak jakby wziąłem go dlatego, że tak jakby tu jest wszystko, co jest potrzebne na start. Respicie się w tym miejscu, jakby macie obok lawa pulkę, cave'a, wioskę, zniszczony portal, następną lawa pulkę, a w skrzynce jest, są takie przedmioty jak zaklęty ogień jeden i szczęście trzy. Wziąłem go tylko dlatego, że po prostu ma wszystkie potrzebne itemy na start. I dodatkowo jak tutaj sobie zrobicie taki widoczek, to to ten widoczek dosyć ładny na takie duże jeziorko, na którego środku jest wysepka.
A otóż następny seed jest taki. Piszemy. Tworzymy nowy świat. I jak się zrespimy, respimy się tak jakby w dżungli. Bardzo blisko bambusów, ale co jest takiego niezwykłego w tym świecie? Pomyślicie, hmm, może te góry, na których środku jest dżungla i jakiś lush cave mały. Nie. Nie chodzi o te bardzo wysokie góry. Chodzi o to. Chodzi o to. Po prostu taki wielki jakby klif, na którego środku jest jezioro i do, jest taka wielka, taki wielki lush cave. Zobaczcie sami. Jest przeogromny. I dookoła tego to świata, spawnu dokładniej, jest dużo różnych biomów. Na przykład zimowy, ła, co tak się chciało. Zimowy i tak dalej. A naszym następnym seedem będzie się różnił od innych. Czym się będzie różnił? Otóż tym się będzie różnił, że jako jedyny seed będzie się zaczynał od minusa.
To jest nasz następny seed. Klikamy stwórz świat i czeka nas coś takiego. Respimy się w dziwnym miejscu dosyć, ale, ale czemu wziąłem akurat ten świat? Dlatego, że jak na niego wejdziecie, macie parę sekund, żeby uratować całe to przed spłonięciem. Ale w większości chodzi mi o to, co jest obok spawna. Te bardzo wysokie góry. Ale kiedy tylko wylecicie za nie, to nie uwierzycie sami. Wygląda to tak. Po prostu bardzo wysokie góry, przedzielone na wpół zimą, zimowym biomem, biomem i dżunglą. Zimowy biom, dżungla. Co po prostu jak to zobaczyłem, to ja nie wiedziałem, jaką ja miałem mieć reakcję. Po prostu tak się zaskoczyłem. Po prostu zobaczcie i ocencie sami. Następnym naszym seedem, no już niestety nie będzie się zaczynał od minusa, ale będzie podobny do wszystkich innych. To jest nasz następny seed i kiedy klikniemy stwórz świat, uwaga, uwaga, zrespimy się w takim dziwnym miejscu. Ale czemu go wziąłem? Po pierwsze, bardzo ładnie wygląda. Po drugie, bardzo ładnie wygląda. Po trzecie, wygląda jak wulkan. Jest bardzo wysoki i ma taką jakby dziurę. Sami zobaczycie zaraz. Odlecę tylko kawałek. No czy to nie wygląda jak wulkan?
Tu spływa jakaś woda, tu się rozlewa już lawa. No to wygląda jak wulkan normalnie. Na środku no po prostu taki bardzo mały biom dżunglowy i z tego białego jakąś ścieżkę dziwną. Też po prostu ala wulkan. Otóż następnym naszym seedem po prostu sami zobaczycie, jaki będzie ładny. To jest nasz następny seed i no powiem tak, sami zobaczycie. Klikamy, respimy się w dosyć dziwnym miejscu, ale po prostu to jest złączenie, to jest po prostu złączenie różnych, najróżniejszych biomów. Najlepsze jest to, że to wszystko jest otoczone przez góry. Po prostu zobaczcie sami. Jest ten jeden Pale Garden, jest zimowy biom, jest zwykły, jest brzozowy, jest dżungla. Do tego po prostu jest taka fajna polanka. Z tego zimowego się zrobił tu jakby taki dziwny trójkąt. I dookoła jest to otoczone górami. Co jak dla mnie jest bardzo ładnym seedem. A naszym następnym i ostatnim na dzisiejszy odcinek seedem <sighs> zobaczycie go sami. To jest nasz następny seed. Klikamy stwórz nowy świat i respimy się w dosyć dziwnym miejscu. Czemu dziwnym? Dlatego dziwnym, że respimy się przy mansion, co już jest bardzo, ale to bardzo rzadkie. Jesteśmy w jakimś dołku, dosłownie. Wokół tego są góry, na których jest Pale Garden.
Co już jest po prostu prawie niemożliwe. Najlepsze jest to, że kawałek dalej jest następne i następne. I w tamtą stronę jest jeszcze jedno. Gdyby tego tutaj wszystkiego było mało, to jest dosłownie obok tego otwarty kanion z Lush Cave'em. Niby mały, ale dalej Lush Cave to jest. Tym oto seedem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że jeśli tego typu content Wam się podoba, zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia. Cześć!